Witam serdecznie. Teatr Wielki wkroczył w styczniu w ważny moment w swojej historii, obchodzi bowiem jubileusz pięćdziesięciopięciolecia istnienia. Będziemy o tym mówić w naszym programie, a poza tym zaprosimy Państwa na dwa karnawałowe spektakle: baletowego Dziadka do orzechów i operetkową Zemstę nietoperza.
Mam wielki zaszczyt i przyjemność zaprosić Państwa na wyjątkowe i bardzo ważne dla nas wydarzenie, jakim jest gala jubileuszowa pięćdziesięciopięciolecia Teatru Wielkiego w Łodzi. Specjalnie dla Państwa zagramy najpiękniejsze fragmenty czterech pierwszych premier, które rozpoczęły historię naszego teatru. Halkę, Kniazia Igora, Straszny Dwór i Carmen. W tym atrakcyjnym programie zaprezentują się nasi soliści oraz wszystkie zespoły artystyczne pod dyrekcją prawdziwych mistrzów batuty Tadeusza Kozłowskiego, Wojciecha Michniewskiego, Andrzeja Knapa i Adama Banaszaka. Taki wieczór zdarza się tylko raz na pięćdziesiąt pięć lat. Serdecznie zapraszam.
Teatr Wielki jest dla mnie drugim domem, ponieważ od tylu lat, ile pracuję, a to jest ponad czterdzieści lat, no, w domu spędzam podobnie lub nieraz mniej czasu niż tutaj w pracy. Mam szczęście pracować z zespołem ludzi naprawdę świetnie tutaj znających się na artystycznym przemyśle teatralnym. Zdajemy sobie z tego sprawę, że mimo jesteśmy takim niewidzialnym zapleczem, to po prostu staramy się, by ci, którzy przyjdą oglądać, no, dostrzegli nasze wysiłki. I dlatego, jeżeli i reakcja jest odpowiednia i słyszymy, że przeciętnemu widzowi się to podoba i recenzentom się to podoba, no to oczywiście idzie w zapomnienie wszystko, co było trudne. Człowiek czuje satysfakcję po prostu z tego, co robi.
Podczas tego uroczystego wydarzenia, jakim jest jubileusz pięćdziesięciopięciolecia Teatru Wielkiego w Łodzi, będzie można zobaczyć aż dwie wystawy. Pierwsza z nich to Mój Teatr, podczas której zaprezentujemy zdjęcia autorstwa Chwalisława Zielińskiego. Fotograf ponad trzydzieści lat swojego życia artystycznego spędził w Teatrze Wielkim w Łodzi, dokumentując między innymi spektakle, wydarzenia i łódzkie spotkania baletowe. Druga wystawa pod tytułem Ryszard Kaja, scenograf Teatru Największego, poświęcona będzie twórczości właśnie tego wybitnego artysty. Będzie można zobaczyć między innymi projekty jego kostiumów, dekoracji i plakatów oraz również to, jak Ryszard Kaja widział ludzi Teatru Wielkiego w Łodzi. Serdecznie zapraszam.
Dziadek do orzechów jest dla mnie spektaklem bardzo sentymentalnym, ponieważ mój tata bardzo lubił muzykę Piotra Czajkowskiego, właśnie Dziadka do orzechów, i tak naprawdę od młodych lat już na święta zawsze gdzieś tam ta muzyka Dziadka do orzechów z nami była w rodzinie. W czasach szkoły też Opera Śląska, ponieważ chodziłam do szkoły w Bytomiu, też wystawiała Dziadka do orzechów. Tam miałam możliwość nawet wziąć udział w Dziadku do orzechów jako jedno z dzieci.
No i teraz właśnie znowu w Łodzi wraca do mnie ten Dziadek do orzechów, tym razem już jako, jako główna bohaterka, jako Klara. Mogę się tutaj spełnić. Jest to spełnienie moich marzeń tak naprawdę. W naszej realizacji Dziadek do orzechów jest historią opowiedzianą bardzo barwnie przez Giorgia Madie. Myślę, że szczególnie ten drugi akt jest takim najbardziej karnawałowym, karnawałową częścią tego spektaklu, ponieważ wszystko się błyszczy, świeci, jest mnóstwo cekinów, gra świateł, która, która tam jest zawarta, więc chyba przede wszystkim ten drugi akt, jeżeli chodzi o, o ten karnawałowy okres. A mówię, pierwszy akt to jest raczej, raczej bajka, raczej opowieść i ten powrót do, do świąt, które przed chwilą minęły.
Dla zespołu no jest to niesamowita y, przyjemność y, właśnie grania takiego spektaklu, który y, typowo opowiada o świętach, typowo opowiada o przygotowaniach do tych świąt, y, które są bardzo wyjątkowym okresem. Y, może zaprezentować y, to wszystko, pokazując to tańcem, a nie prawdziwą opowieścią. Oczywiście sam spektakl jako spektakl jest bardzo dużą i wyjątkową okazją do tego, żeby spotkać się z tą najmłodszą publicznością. Czasami sam spektakl na tyle potrafi utkwić w pamięci, że potem dzieci decydują się na pójście do szkoły baletowej tylko przez to, że właśnie muzyka Piotra Czajkowskiego czy inscenizacja, którą oglądały, tak mocno wywiera wpływ na, na dzieci.
Już dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego stycznia będę miała ogromną przyjemność, e, wcielić się w przebojową postać Adeli w Zemście nietoperza Johannesa Straussa. Reżyseria Giorgio Madi jest pełna zabawy, uśmiechu i pozytywnej energii, a Adelcia to pokojówka, e, która mimo swojego niższego statusu społecznego doskonale, e, potrafi wpasować się w sytuację i wykorzystać ją do swoich celów. Jest zabawna, urocza, dowcipna, taka kokietka. Serdecznie zapraszam na, e, spektakle i gra-, gwarantuję dużo dobrej zabawy.
Zemsta nietoperza jest takim przedstawieniem, które na stałe zagościło w teatrach operowych i operetkowych. Jest to bardzo wdzięczny materiał i muzyczny, i dramatyczny. A szczególną uwagę chciałem zwrócić na teksty w tłumaczeniu Juliana Tuwima, które skrzą się humorem, dowcipem. Zemsta nietoperza to przedstawienie, które dla artystów daje możliwość wspaniałej zabawy. A dzięki temu, kiedy my się bawimy, bawią się Państwo, na czym nam bardzo zależy. Tak więc, proszę Państwa, skoro mamy karnawał, zapraszamy Państwa na wspaniałe przedstawienie Zemsta nietoperza. Będziecie Państwo na pewno zadowoleni.
Partnerem programu jest Teatr Wielki w Łodzi.